Cześć, Wam moi drodzy, z tej strony Hudson i właśnie gramy najlepszą część GTA na świecie, czyli w GTA 4. To będzie kolejna misja. I właśnie idziemy do Geralda Macriego. to jest chyba jeden z braci Patryka, czyli od naszego kumpla, przyjaciela. O. Eee, a, tam, dobra. No bo auto zostawię tutaj. Opla. Przez płot. Krok przez płot.

You handled yourself well on the bank job. It was fun. Fun? Too much fun. That's always been this family's problem. Fun. Good causes. A good laugh. Some stupid dream or some stupid distraction. <laughs> but never any fucking focus. Never. Hmm. Focus. All <sighs> oh, we've ever been is bitches working for guineas. Working for niggers. Any asshole with a buck. A whole lot spent in a proper manner. Oh, yeah. Wine and women as quick as possible. And remain a slave forever. Very poetical. Yeah, I know. National tragedy. But I got a plan. You down friend. Maybe. What is it? Well, first up, we got to create a little problem between the Ancelotis and their Albanian muscle for Jimmy P. You're gonna plant a bomb in Tony Black's car. Be rigged to a phone. Thing will go off when you dial a number. I want it to blow when they get back from their meeting. So the Incellotti think the Albanians did it. Exactly. Bomb's in an alley off of Incheon Avenue. Get it? Give me a call. Okay. You know, Pecky was right for once. I'm glad you're on board. The day we her No, czyli będziemy robili małe BUM, tego co widzę. Dobra, gdzie ja zostawiłem furę, to jest dobre pytanie. No, tutaj sobie stoi. O, ktoś drzwi zamknął. No, ładna, ładna się pogoda zrobiła. Na dobra, to już jadę. calculating root. Tego mi właśnie brakuje w GTA 5. A, to tu. Wiem, że to jest gdzieś dalej. Wow. O, jest cztery. Ma, mam bombę. Gdzie teraz douta nie wsiądę. So Jerry, bomb. I got this bomb. Alright, listen. The Italians and the Albanians are meeting in Little Italy. Tony's car is parked in an alleyway off of Feldspar Street. Put the bomb in the trunk. Then follow the wise guys from their meeting back to the rest of the crew. Then you blow the bomb. Make sure no one walks away. Jeez, right? So easy, I don't see why you ain't doing this yourself. Nico, I wouldn't trust myself with you. You ain't got a gallon of whiskey. Yet. <laughs> pięć litrów bliski. Dobra. Dobra. No, clocking ball. Kurde, to gadanie w tym radiu mnie nerwia. Ja musiałem sobie jakieś ncs -y wgrać. Ja mi tak by mi kto z anteny.

Ale nie wyszło. Kurde, gdzie to jest? Jak te ludzie tu jeżdżą? Ech. Ech. Driftem, driftem, driftem! Ach, piękny drift. No, targamy, targamy. Ziół... i polewo To hmm. jest auto. Z tyłu samochodu, dobra. Jak to się wybierało? A tak. Chciałem, że mam po prostu nie to przylepić, ale to chyba jednak Pojazd mam tu samochodzik. Tak nieładnego sentinela mam. O, Little Italy, tak się ta dzielica nazywa. Ale Włochy O, idą. Ma trzeba będzie ich śledzić. Niko ma drogawki, niedobrze. Teraz mam ich chyba śledzić, tak? Na szczęście nie zatrzymują się na czerwonych światłach.

Kurde, zawsze się zatrzymywali na każdym czerwonym. Trzeba było wpisać przed misją kod na światło zielone było tak? Nie pamiętam jak on było. Zel, coś tam. Kurde, ponoć kodów się nie zapomina Sandras. Andreas. Znaczy wtedy tą misję się nie robiło. O, jakiś unfal. Tak, na pewno nas to auto nie śledzi, które tak nagle ścięło całe skrzyżowanie. No, da, dałem trochę gazu, jakaś babka się wystraszyła, jej. O no, bo na szczęście jedzie prosto. O, dodał gazu chyba. Powinno to jest taka droga szybkiego ruchu teraz.

By nie mogli jechać cały czas autostradą. Autostradą, tą drogą ruchu, tu jest jedno miasto, tu nie ma autostatek o takich. Teraz skręci w lewo? Tak, dobra, to ja wiem gdzie jadą, do tej fabryki, o tam jak ty komin. Nie, komin to jest, nie komin, elewator. O tu garaże są, kurde, Muszę sobie takie napolony za. o! kołować? A nie, nie tu. Tam jadą, dobra. Dyczka się pomyliłem, ale też tam były o, takie stojące dynksy. Dojechali? Dojechali, dobra. Będzie kaczenka i będziemy dzwonić. Będzie srogie bum. Pytanie, czy tu będzie strzelanina, bo nie wiem. A będzie. Róż. Thank you so much. I came here to talk about how our company Beta Pharmaceuticals has pioneered revolutions in pediatric care. It's a pill called Amfederate. do menu, Jerry, It's also good if you ever feel self-conscious or awkward or awake. Oh, great. Cuz I wanted to sleep till oh. I finally died. Okay, but Mason, I, I thought you were all about homeopathic care.

Ba, daj mi karabin. O, hedzi gładny wszedł. No. No to rura. Trochę mi ostrzeleli auto. Ehm. <grymny> <grymny> um, tu nie mam przyjazdu, serio? A czas zgarnąć pierwszą, lepszą z brzegu furę. Dajmy na to tą. I odjazd. No, nie, wie nie wiedzą, że zmieniłem auto. Ala, muzyka. Trochę pod prąd jedziemy. Kto by się spodziewał, że będę uciekał pod prąd ulicą? Halo! No Misja załatwiona, dziewięć koła wpadło. Teraz tylko czekam na telefon do Dżerego. O. Jerry,

jak ten wybuch, co był przed chwilą. No, a na razie to byłoby na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków z GTA 4 i jakichś innych odcinków na moim kanale. Na razie to było na tyle. Dziękuję. Pa pa.